Zaczynamy dzisiaj żeberka. W sumie naraz robię obiad, śniadanie, żeberka będą dzisiaj z kluskami śląskimi. To też oczywiście z tego będzie sos i będzie taka surówka z ogórków kiszonych. A tutaj właśnie gotowałam jajka na śniadanie. Pomidor, ogórki będą, chleb. Zaraz coś wymyślimy. A jakiej przyprawy używam? Tej marokańskiej. No niewiele widać, ale to właśnie do tego typu mięcha. Marokańska przyprawa, ładny zapach ma. Nie wiem jak ze solą, bo nie soliłam, nie wiem. Jak coś to się po prostu później dosoli. I robimy żeberka. Żeberka dalej się smażą. Jajka ugotowane, zaraz będziemy doprawiać tu też. Jeszcze dokroimy wędliny na osobny talerz. Mamy godzinę jedenastą, obiad już zrobiony. Um, zaraz zbieram się i jadę chyba do babci, ale pogoda jest beznadziejna, bo leje. Patrzcie w ogóle, co się stało. Tu leżą sobie moje tabliczki. A co się z nimi stało? Odpadły mi stąd i stąd z dołu. Podpadały mi. Stwierdziłam, to już ich nie przyczepiam. Jak odpadną kolejne, trudno. Będziemy coś po prostu myśleć. Hmm. No zobaczymy, zobaczymy. Na razie... No zobaczymy. Na razie nad tym się nie zastanawiam, ale tak sobie myślę, jakby odpadła mi jeszcze tu Teksas, Nowy Jork, to nie będę zaczepiać już. Gdzie się sobie schowam, no bo to, to nie ma sensu. Jak to ma odpadać, bo te takie kupne, te, te, te w ogóle nawet nie, nie, odlepiały, nie odlepiły się ani razu, więc no. A podobny jest materiał tych tablic rejestracyjnych, a tego, a widzicie, te rejestracyjne po prostu odpadają. Chociaż te, co jeszcze wiszą, na razie ani razu nie odkleiły się, ani nie odpadły. I co, już jestem z powrotem w domu, pogoda niezmiennie. Jeszcze dziadek powiedział, Ala, chodź na działkę. W taką ulewę poszłam z nim. Bluza cała mokra, cała jestem mokra, bo to cały czas leje, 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 leje. Woda w, w Odrze się bardzo podniosła, bo przejeżdżaliśmy przez Odrę i, i no, wysoki jest poziom, wysoki. Myślę, że te osoby, co mieszkają przy Odrze, mają czego się bać. No, dalej pada. Okropnie. Cały dzień leje, wczoraj cały dzień lało, jutro też niby ma cały dzień lać. No super, po prostu <laughs> super. Już od babci sobie wróciłam. Mm, hmm, hmm, hmm. Już przyszła mi też informacja wczoraj, że w, za dwa dni powinna być, powinien być mój regał na płyty. Już mam wizję, jak ja to zrobię. W międzyczasie zamówiłam sobie jeszcze książki Busem przez świat, które bardzo gorąco polecam, tym bardziej dla osób, które chcą pierwszy raz do Stanów polecieć. Wydaje mi się, że to są najlepsze według mnie jak na razie, bo przeczytałam tylko tą część. E, Busem przez świat. Mm, Za osiem do-, dolarów po Ameryce, czy jakoś tak ona się nazywa. Teraz dokładnie nie pamiętam, jaka to, to jest nazwa. I powiem Wam szczerze, że ta książka jest mega, mega fajna. Mega fajnie motywuje. Tak było przynajmniej w moim przypadku. E, bo nie, nie ukrywam, zawsze myślałam, że ten wyjazd do Stanów jest niemożliwy, a, a jednak spełni się, spełniło się moje marzenie. Nie ukrywam, że w tym roku też chciałam lecieć do Stanów. Nie ukrywam, to już, to już w sumie nie jest tajemnica. Chciałam w tym roku do Stanów lecieć. Em, bardziej tutaj tą część Nowy Jork, Chicago, bardziej tamte rejony, jeszcze Floryda była taka fajna wycieczka i wyszło jak wyszło, że po prostu ta cała pandemia jest. Em, nie ukrywam, z jednej strony dobrze, e, znaczy nie dobrze, że jest pandemia, ale z jednej strony dobrze, że nie leciałam, a dlatego, no bo będę mogła sobie w przyszłym roku polecieć, chociaż, chociaż coś czuję, że nie polecę na, na te wakacje w przyszłym roku, bo te koncerty, co miały być w tym roku, przeskakują na przyszły rok. I są takie dziwne terminy. Mam nadzieję, że po prostu te terminy nie będą się pokrywać, bo to praktycznie będzie wyglądać tak, że, e, będę na Celine, potem tydzień później jadę do Krakowa. Tak, bo Celine miała być w Łodzi, potem jest Kraków i jeszcze później jest Warszawa. I nie ukrywam, że po prostu e, taki będzie krótki czas. No nie wiem, mam nadzieję, że jakoś mi się to fajnie uda ogarnąć. Chociaż teraz też mi się podejrzewam, będą szykować za jakiś czas zmiany, bo to z tą pracą to nie wiadomo, jak to będzie. I po prostu, Boże mi tu, jak słuchać chrapanie, to oczywiście jest to ta mulina tarza się akurat, wariatka, szaleje, tu czochram. I szykują się po prostu, tak jak zawsze mówię, małe zmiany, małe, duże, bo nie wiadomo jak z tą pracą. Powiem, powiem Wam tak, nie ukrywam, jakby, jakbym tu została w tej pracy, to mm, na pewno fajnie by było, bo miała, bo koleżanka ostatnio mi mówi, ale po co ty chcesz tu siedzieć, jak tu takie beznadziejne zarobki? To niestety jest prawda, ale biorę to pod uwagę, że chcę mieć jakąś po prostu pracę stabilną. Stabilna jest jedna praca, ale oprócz tego na pewno, bo tej siłowni mi troszkę mniej jest, odeszło trochę tych zajęć. Jedna siłownia mi też odeszła, więc więcej czasu mam dla siebie. Nie tylko dla siebie, w końcu te weekendy są takie, że powiedzmy, na razie siedzę w domu, no, albo to jest nie do końca, no bo teraz gotuję i tutaj, bo to, dopóki mama nogi nie wyleczy, tak to będzie wyglądać, ale mm, nie powiem, że po prostu chciałabym gdzieś do roboty jeszcze jednej pójść. Chociaż z jednej strony powiem Wam szczerze, że wolałabym mieć jedną robotę, ale dobrze w niej zarabiać, no ale dzisiejsze realia są jakie są i po prostu musiałabym mieć jeszcze jakąś jedną robotę sobie wziąć i, i po prostu ta praca, gdzie jestem tutaj teraz, fajne, nie dość, że są godziny pracy, to jeszcze po prostu ta praca jest stabilna, no bo to jest jednak państwówka, to jest ta praca stabilna i, i myślę, że to jest całkiem fajne. Mm.
I tyle. A nie ukrywam, już na, też tak nawet myślałam, bo kurde, no, myślałam o tej produkcji, jakby mi tu umowy nie przedłużyli, no idzie zarobić, ale też człowiek się narypie, ale nie ukrywam, że z drugiej strony chyba wolałabym pójść, chociaż też się narypię, y, do restauracji, jakiegoś hotelu, u nas Merkury, De Silva, są dobre hotele i podejrzewam, że w tych hotelach też idzie dobrze zarobić, tak? Bo to jak, mm, czym większa liczba gwiazdek, y, tym kucharze lepiej zarabiają, chociaż nie ukrywam, że też chcę sobie zrobić mistrza, czyli w tym momencie, gdzie pójdę, gdziekolwiek pójdę do zakładu pracy, będę musiała być, czy chcę, czy nie chcę, szefową. A druga rzecz, mając tego mistrza, po prostu możemy też przyjmować praktykantów. Ja jestem po prostu za tych praktykantów odpowiedzialna, a, a jest kupę osób, które po prostu jest po gastronomii, no i, i tak cały czas myślę, zastanawiam się, taki mistrz, ja nie wiem, on około trzech tysięcy kosztuje i myślę, że to bardziej mi się przyda. No wiadomo, te kursy, co mam trenera personalnego, tego typu rzeczy, tak, ale gastronomię myślę, że to mi się, Jezu, ta mulka, że mi się to po prostu mega, mega przyda. Na razie nie zastanawiam się, pomału przechodzimy na czas wakacyjny, aczkolwiek nie powiem, że trochę, trochę się denerwuję, bo chciałabym wiedzieć, na czym stoję, czy, czy coś mogę myśleć z dalszym moim, y, moim planami na życie, czy po prostu zmieni to się wszystko, no bo zmieni pracę, tak? Coś się zmieni, podejrzewam, system pracy. No nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, na razie się nie martwię. Po prostu staram się żyć chwilą. W obecnej sytuacji, chociaż ten deszcz mega męczy.